Mama nawet nie podniosła wzroku, gdy to powiedziała. Twój awans się nie liczy. Ojciec też się nie zawahał. Po prostu miałaś szczęście. Większość ludzi by się broniła. Ja nie. Pozwoliłam, by ich słowa zawisły między nami, jakby nic nie znaczyły, bo prawda była taka, że czekałam. Czekałam na ten jeden moment, którego nie mogliby przekręcić, zaprzeczyć ani zagłuszyć. I ten moment w końcu nadszedł, gdy weszli za mną do budynku, który myśleli, że znają, i zamarli przed drzwiami, których się nie spodziewali. Tymi z moim nazwiskiem. Mam na imię Katarzyna i odkąd pamiętam, moja rodzina traktowała moje osiągnięcia jak szum w tle. Dorastałam w domu, gdzie pochwały płynęły łatwo w stronę mojej starszej siostry, podczas gdy wszystko, co ja robiłam, spotykało się ze wzruszeniem ramion, poprawką lub przypomnieniem, żebym się nie zagalopowała. Nie miało znaczenia, czy przynosiłam same piątki, czy pracowałam dwa razy ciężej. Mama zawsze potrafiła spłaszczyć każdy moment. Ojciec szedł za jej przykładem, czasem nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Taki był rytm naszego domu. Jej głos decydował o wartości rzeczy, jego głos się zgadzał, a mój uczył się pozostawać małym. Nawet teraz, w wieku trzydziestu dwóch lat, te wczesne wzorce wciąż brzmią echem. Kiedy odwiedzałam ich w weekendy, moja siostra mówiła o swoich nowych zakupach, problemach, planach, a rodzice pochylali się nad nią, jakby była słońcem. W momencie, gdy wspominałam o pracy, grzecznie kiwali głowami i przechodzili do czegoś innego. Kiedyś myślałam, że mi się wydaje, ale z czasem wzorzec stał się zbyt wyraźny, by go ignorować. Po prostu nie wierzyli, że mogłabym kiedykolwiek być tą odnoszącą sukcesy. To dziwne, jak faworyzowanie nie zawsze jest głośne. Czasem jest ciche, jak sposób, w jaki mama pytała siostrę, czy potrzebuje pomocy z rachunkami, ale mnie nigdy o nic nie pytała. Albo jak ojciec chwalił się jej pracą przed sąsiadami, ale się plątał, gdy ktoś pytał, co ja robię. Mówił coś niejasnego jak praca biurowa, jakby to wszystko pokrywało. Jakby szczegóły nie miały znaczenia, bo ja nie miałam znaczenia. Pracuję jako kierownik w organizacji w Warszawie. Prowadzę zespół, który ufa mi bardziej niż moja własna rodzina kiedykolwiek. Ale nigdy o tym za bardzo nie mówiłam w domu. Mówienie o sukcesie w miejscu, które uważa cię za niezdolną, to jak lanie wody na piasek. Znika, zanim dotrze. W niedzielę przed tym, jak wszystko się wydarzyło, byliśmy wszyscy w kuchni. Moja siostra narzekała na zaległe płatności, które potrzebowała pomocy w uporządkowaniu. Mama zwróciła się do mnie tym tonem, którego używa, gdy udaje troskliwość. Może mogłabyś zająć się jej papierami, Kasiu? Nie jesteś zbyt zajęta, prawda?
To nie było pytanie. To była pewność. W jej umyśle moja praca nie mogła mieć znaczenia. Ojciec nie podniósł wzroku znad kawy, gdy dodał: Ma czas. Zawsze ma. Może to był ten moment, gdy coś w końcu się we mnie zmieniło. Nie kłóciłam się. Nie poprawiałam ich, po prostu skinęłam głową. I to ciche skinienie było początkiem wszystkiego, czego nigdy nie przewidzieli. Jechałam do domu tego wieczoru, odtwarzając ich głosy w głowie, każde słowo uderzające w to samo posiniaczone miejsce, które nigdy się w pełni nie zagoiło. Weszłam do tej kuchni myśląc, że może, tylko może, podzielenie się moim awansem coś zmieni, że po latach udowadniania siebie w końcu zobaczą mnie inaczej. Ale kiedy nadszedł ten moment, kiedy powiedziałam, dostałam awans w zeszłym tygodniu, mojej mamie zajęło mniej niż trzy sekundy, by to zniszczyć. Twój awans się nie liczy, powiedziała, wycierając ręce, jakby strzepywała okruchy. Żadnej ciekawości, żadnych gratulacji, tylko werdykt. Ojciec nawet nie spojrzał. Po prostu miałaś szczęście, dodał, jakby komentował pogodę. Moja siostra cicho się zaśmiała, przewijając telefon. Musi być miło. W każdym razie, Kasiu, kiedy możesz spojrzeć na moje rachunki? Muszę je posortować do piątku. Pokój dalej funkcjonował, ale ja nie. Coś we mnie się zacisnęło. Nie złość, nie smutek, ale jasność, jakiej wcześniej nie czułam. Zdałam sobie sprawę, stojąc między zlewem a wyspą kuchenną, że nic, co kiedykolwiek powiem, nie będzie dla nich miało znaczenia. Słowa dawały im tylko więcej okazji do umniejszania mi. Więc po raz pierwszy przestałam im dawać słowa. Powiedziałam tylko: mogę spojrzeć na twoje papiery. Przynieś je jutro do mojego biura. Mama uniosła brew. Do twojego biura? Po co tam? Niedowierzanie w jej głosie nie było subtelne. Będzie łatwiej, powiedziałam. Więcej miejsca. Ojciec machnął ręką. Po prostu wydrukuj to w domu czy coś. Nie ma potrzeby się wymądrzać. Nie odpowiedziałam. Ta cisza niepokoiła ich bardziej niż jakakolwiek kłótnia. W drodze powrotnej do mojego mieszkania światła miasta rozmazywały się za szybą. Myślałam o wszystkich razach, gdy próbowałam się udowodnić. O wszystkich osiągnięciach, które wplatałam w rozmowy, mając nadzieję, że w końcu się przyczepią. O wszystkich cichych rozczarowaniach, które przełykałam, gdy tak się nie działo. I gdzieś między światłami ulicznymi zrozumiałam coś głęboko. Nie byłam już tą samą dziewczyną, która potrzebowała ich aprobaty. Zbudowałam karierę, życie i pewność siebie, która nie polegała na ich wierze. Oni po prostu jeszcze o tym nie wiedzieli.
Kiedy następnego ranka weszłam do pracy, mój zespół przywitał mnie z ciepłem, którego nigdy nie otrzymywałam w domu. Ktoś zostawił małą kartkę na moim biurku. Gratulacje, Katarzyna. Zasłużyłaś na każdy kawałek tego. Przesunęłam kciukiem po literach, czując coś stabilnego w sobie. To miejsce mnie widziało. To miejsce mnie szanowało. Około południa siostra napisała. Przyjedziemy o piętnastej. Nie spóźnij się. Mama też chce wpaść. Oczywiście, że chciała. W momencie, gdy usłyszała biuro, jej ciekawość się włączyła. Nie duma, tylko podejrzliwość. Wyobrażałam sobie, jak szepcze. Zobaczmy, co Kasia naprawdę robi cały dzień. Nie prostowałam tego założenia. Spędziłam resztę popołudnia przygotowując nie papierkową robotę, nie wyjaśnienia, ale przestrzeń. Przestrzeń, by prawda mogła stać sama za siebie. Nie musiałam niczego ćwiczyć. Odkrycie nie było czymś, co musiałam odgrywać. Było już tam, czekając za szklanymi drzwiami z moim nazwiskiem. Wszystko, co musiałam zrobić, to pozwolić im wejść. Przyjechali wcześniej, niż się spodziewałam. Widziałam ich przez szybę w lobby, gdy rozmawiałam z jedną z naszych recepcjonistek. Postawa mamy była sztywna, usta zaciśnięte w linię, jakby powietrze w budynku było jakimś sposobem poniżej niej. Ojciec rozglądał się po lobby z lekkim zmieszaniem, jakby nie był pewien, gdzie stanąć. Moja siostra szła kilka kroków przed nimi, ściskając teczkę wypełnioną rachunkami i powiadomieniami o płatnościach, które oczekiwała, że posortuje jak osobista asystentka. Kiedy mnie zauważyli, siostra pomachała. Mama lekko zmarszczyła brwi, przyglądając się czystym marmurowym podłogom i stałemu strumieniowi profesjonalistów poruszających się wokół nas. To tu pracujesz? Zapytała. Skinęłam głową. Chodźcie za mną. Nie wyjaśniałam dalej. Nie usprawiedliwiałam się. Cisza stała się moją strategią i pozwoliłam jej osiąść między nami jak cienka warstwa szronu. Szliśmy w stronę wind. Siostra pochyliła się. Więc co dokładnie tu robisz? Jej ton zawierał tę znajomą mieszankę ciekawości i niedowierzania, ten sam ton, którego używała, pytając dziecko, czy naprawdę samo zawiązało buty. Zarządzam zespołem, powiedziałam prosto. Mama prychnęła cicho przez nos. Zarządzasz czym? Papierami? Nacisnęłam przycisk windy. Czymś w tym rodzaju. Drzwi windy się otworzyły i weszli do środka, oczekując, że nacisnę przycisk gdzieś na środkowych piętrach, gdzie zwykle siedzieli pracownicy tymczasowi lub małe działy. Zamiast tego nacisnęłam jedno z najwyższych pięter. Oczy mamy przesunęły się na moją rękę, potem na świecący numer.
Dlaczego jedziemy tak wysoko? Zapytała. Ojciec poruszył się obok niej. Czy to nie jest poziom zarządu? Nie odpowiedziałam. Pozwoliłam ciszy się rozciągnąć, tym razem naciągając napięcie mocniej. Winda szumiała w górę. Siostra wydała z siebie nerwowy chichot. Nie dajesz nam jakiejś wycieczki, prawda? Potrzebujemy tylko pomocy z papierami. Zajmiemy się tym, powiedziałam. Drzwi windy otworzyły się na cichszy korytarz, wykładzinowy spokój ze szklanymi biurami po obu stronach. Energia tutaj była inna, skoncentrowana, kontrolowana. Ludzie mijający mnie kiwali głowami w rozpoznaniu. Dzień dobry, Katarzyna, powiedział ktoś przechodząc. Mama zamrugała. Oni... oni cię znają. Zaczęłam iść. Tędy. Moje obcasy wydawały miękkie dźwięki na dywanie, ten rodzaj cichej pewności siebie, której moi rodzice nigdy ze mną nie kojarzyli. Szli za mną, ich kroki nierówne. Podeszliśmy do dalszego końca korytarza, gdzie pojedyncze biuro z matowego szkła stało lekko oddzielone od reszty. Siostra zwolniła. Czyje to biuro? Wyszeptała. Sięgnęłam po klamkę, ale zanim otworzyłam drzwi, odsunęłam się na bok. Ich oczy uniosły się do czarno-złotej tabliczki zamontowanej na szkle. Katarzyna Nowak. Kierownik. Nazwisko wisiało tam, widoczne, niezaprzeczalne. Mama zamarła. Ojciec gwałtownie wciągnął powietrze. Usta siostry otworzyły się, jakby próbowała sformułować zdanie, ale nie mogła zdecydować, od czego zacząć. Obserwowałam, jak realizacja w nich osiada. Wszystkie te razy, gdy mnie lekceważyli. Wszystkie lata, gdy traktowali moją pracę jak hobby. Wszystkie przypadkowe zdania mające mnie pomniejszyć. Każdy bit tego odbijał się w sposobie, w jaki patrzyli na te drzwi. Na moje drzwi. W końcu przemówiłam, głosem spokojnym i pewnym. Mówiliście praca domowa. Mówiliście, że nie jestem zajęta. Mówiliście, że mój awans się nie liczy. Przesunęłam palcami lekko po krawędzi tabliczki. Ale to jest miejsce, gdzie pracuję. To jest to, czego nigdy nie chcieliście zobaczyć. Nikt nie mówił przez kilka sekund. Moment miał swoją własną wagę, naciskającą na korytarz. Pchnęłam drzwi. Wejdźcie, zajmijmy się waszymi papierami. W momencie, gdy weszli do mojego biura, powietrze się zmieniło. Nie było głośne, ale czułam to jak zmianę w pokoju tuż przed tym, jak burza się rozpęta.
Mama weszła pierwsza, ściskając torebkę, jakby sama skóra mogła ją zakotwić. Ojciec poszedł za nią, rozglądając się powoli, wchłaniając każdy szczegół. Duże okno z widokiem na Warszawę, oprawione certyfikaty na ścianie, czyste biurko ułożone z celem, cichy szum mojego monitora, cichy luksus, którego nigdy nie wyobrażali sobie, że należy do mnie. Siostra zatrzymała się przy drzwiach. Jej oczy skakały między pokojem a korytarzem, jakby potrzebowała dowodu, że to nie jest wspólna przestrzeń robocza czy pożyczona sala konferencyjna. Otwierała i zamykała usta, jakby testowała różne sposoby reakcji, ale żaden z nich nie pasował do tego, co widziała. Podeszłam za biurko i usiadłam, skórzany fotel lekko dostosowując się do mojej wagi. To był mały, zwyczajny ruch, ale dla nich było to zakłócenie całego życia założeń. Mama spojrzała na krzesło, potem na mnie, potem znowu na tabliczkę na drzwiach. Jej zmieszanie mieszało się z czymś ostrzejszym, czymś kruchym, dumą, która przyszła za późno. Wstydem, którego nie była gotowa nazwać i niedowierzaniem, którego nie mogła zamaskować. Ojciec odchrząknął. Więc to naprawdę twoje biuro? Tak, powiedziałam. A twoje? Gestykulował niejasno, jakby tytuł na tabliczce był sugestią, a nie faktem. Kierownik. Mówiłam wam. Nie powiedziałaś o tym rodzaju kierownika, mruknęła siostra, w końcu wchodząc w pełni do środka. Jej palce sięgnęły i dotknęły rogu mojego biurka, jakby potrzebowała fizycznego potwierdzenia. Nigdy nie pytaliście, odpowiedziałam. Usta mamy się zacisnęły. Cóż, nie wyjaśniłaś tego dokładnie. Zawsze trzymasz rzeczy w niejasności. Każdy by pomyślał. Uniosłam lekko rękę, najmniejsze przerwanie, ale to ją zatrzymało. Trzymałam rzeczy w niejasności, powiedziałam, bo kiedy próbowałam dzielić się szczegółami, odrzucaliście je. Wszyscy to robiliście. Cisza opadła na pokój. Nawet korytarz na zewnątrz wydawał się wyciszony. Ojciec się poruszył. Po prostu nie chcieliśmy, żebyś miała zbyt duże nadzieje. Zbyt duże nadzieje? Zapytałam. Ambitna. Dumna. Pokręciłam głową. Nie chcieliście, żebym w siebie wierzyła, bo wy we mnie nie wierzyliście. Mama się zjeżyła. To niesprawiedliwe. Po prostu wiemy, jak działa świat. Niektórzy ludzie mają talent, a niektórzy mają szczęście. Którym jestem ja? Zapytałam. Jej szczęka się zacisnęła. Siostra w końcu, wyczuwając wagę momentu, delikatnie położyła teczkę z rachunkami na stole, jakby głośny ruch mógł coś kruchego złamać. Pochyliłam się lekko do przodu. Chcieliście zobaczyć, co naprawdę robię, prawda? Chcieliście, żebym pomogła z waszymi papierami, bo założyliście, że siedzę w boksie z niczym ważnym do załatwienia.
To nie to, co powiedzieliśmy, mama szybko warknęła. Nie, odpowiedziałam. Nie musieliście tego mówić. Sugerowaliście to przez całe życie. Ojciec patrzył na certyfikaty za mną, kursy przywództwa, nagrody projektowe, mój dyplom, jakby były artefaktami należącymi do kogoś innego. Nie wiedziałem, że masz to wszystko. Nigdy nie pytaliście, powtórzyłam. Założyliście, że już wiecie wszystko, co warto wiedzieć o mnie. Mama skrzyżowała ramiona. Dobra, w porządku, masz biuro, ładne, ale to nie znaczy. To nie znaczy, że mój awans się liczy? Zapytałam cicho. Jej gardło się poruszyło. Wyglądała, jakby chciała się kłócić, ale nie mogła znaleźć słowa, które nie sprawiłoby, że zabrzmiałaby źle. I to, być może bardziej niż cokolwiek, było prawdziwą zmianą zachodzącą w tym pokoju. Po raz pierwszy ich słowa nie wystarczały, by przepisać rzeczywistość. Zwróciłam się do siostry. Otwórz teczkę. Zawahała się, potem usiadła naprzeciwko mojego biurka, ostrożnie rozkładając papiery. Rachunki, powiadomienia o płatnościach, zaległe opłaty. Wyglądała nagle mniejsza, nieuprzywilejowana córka kąpiąca się w uwadze, ale kobieta, która pozwoliła, by poczucie uprawnień ją oślepiło. Nie wiedziałam, że tak pracujesz, wyszeptała. Nie obchodziło cię to, powiedziałam delikatnie. Troszczenie się oznaczałoby zobaczenie mnie wyraźnie. Ojciec wydmuchnął powoli powietrze, jakby się opróżniał. Nie chcieliśmy cię skrzywdzić. Ale to zrobiliście, odpowiedziałam. Ale nie jestem tu, żeby zmusić was do przeprosin. Jestem tu, żeby pokazać wam, kim jestem teraz. I przestać pozwalać, by wasze opinie decydowały o czymkolwiek w moim życiu. Mama znowu rozejrzała się po pokoju. Sceptycyzm zanikał w coś łagodniejszego, cichszego. Ja po prostu nie myślałam. Urwała, niezdolna do dokończenia wyznania. Nie wypełniałam za nią luk. Wystarczyło, że w końcu zabrakło jej wyjaśnień. Podczas gdy sortowałam papierkową robotę, obserwowali mnie nie z wyższością, nie z niecierpliwością, ale z rozpoznaniem. Prawdziwym rozpoznaniem, tym rodzajem, który dawali mojej siostrze swobodnie, ale nigdy nie pomyśleliby rozszerzyć na mnie. Mama otwierała usta więcej niż raz, jakby chciała powiedzieć coś znaczącego, ale za każdym razem słowa się rozpuszczały. Ojciec siedział prościej, jakby próbował pogodzić córkę, którą nie docenił, z kobietą przed nim.
Siostra ciągle zerkała na drzwi mojego biura, prawie zawstydzona własnymi założeniami. Kiedy skończyłam organizować dokumenty, odłożyłam je na bok i spojrzałam im w oczy jeden po drugim. Pomogę wam tym razem, powiedziałam. Ale nie jestem już waszą myślą po fakcie i nie będę traktowana, jakbym była mniejsza. Mama spojrzała w dół na swoje ręce. Ojciec powoli skinął głową. Siostra przełknęła ciężko. Zrozumieli. Ale prawdziwa zmiana nie była w nich. Była we mnie. Po raz pierwszy czułam grunt pod własnymi stopami. Stabilny, solidny. Mój. Wstałam, podeszłam do drzwi i przytrzymałam je otwarte. Chodźcie, odprowadzę was. Poruszali się cicho, niemal z szacunkiem, przechodząc obok tabliczki z moim nazwiskiem, jakby zobaczenie jej znowu mogło ich zmienić trochę bardziej. Może by to zrobiło, może nie. Ale to już nie był mój ciężar. Przy windzie mama w końcu przemówiła. Katarzyno, dlaczego nigdy nam tego wszystkiego nie powiedziałaś? Spojrzałam na nią. Bo nigdy nie słuchaliście, gdy próbowałam. Drzwi otworzyły się z cichym dzwonkiem. Weszli do środka, wciąż niosąc ciężar swojej realizacji. Stałam w korytarzu, obserwując, jak drzwi się między nami zamykają, nie jako bariera, ale jako separacja, której potrzebowałam od lat. A kiedy winda zjechała w dół, wróciłam do mojego biura. Moje nazwisko czekało na mnie dokładnie tam, gdzie należało. Kiedy wróciłam do mojego biura, późno popołudniowe światło się przesunęło, zmieniając pokój w miękkie złoto. Czuło się ciszej niż wcześniej. Nie pusto, ale ustalone, jakby coś ciężkiego w końcu zostało odłożone. Usiadłam przy biurku na chwilę, pozwalając ciszy się rozciągnąć. Przez lata wyobrażałam sobie, jak to będzie czuć się w końcu widzianą przez własną rodzinę. Myślałam, że będzie to triumfalne, głośne, wybuchowe, ale zamiast tego czuło się spokojnie. Mój telefon zabrzęczał. Wiadomość od siostry. Dzięki za pomoc i przepraszam, że nie wiedzieliśmy. Odpisałam. Mogliście wiedzieć. Nigdy nie pytaliście. Potem odłożyłam telefon. Kilka minut później ojciec też napisał. Krótko. Niezdarnie, ale szczerze. Myliliśmy się co do ciebie. Jestem z ciebie dumny, Kasiu. To nie było idealne, ale było prawdziwe. Mama nie napisała. Nie byłam zaskoczona. Nie była typem osoby, która przeprasza przez ekran. Jeśli już, to będzie siedzieć ze swoimi myślami przez dni, może tygodnie, zanim zdecyduje, co powiedzieć. I po raz pierwszy na nią nie czekałam. Przed wyjściem na koniec dnia uporządkowałam ostatnie z papierów, które obiecałam pomóc. Zrobiłam to sprawnie, bez urazy.
Pomaganie im nie było problemem. Nigdy nim nie było. Problemem było bycie traktowaną, jakbym nie miała nic do zaoferowania. Teraz wiedzieli lepiej. Gdy zgasiłam światła i wyszłam na korytarz, czułam się lżej. Nie dlatego, że się zmienili, ale dlatego, że w końcu ja się zmieniłam. Wyszłam z budynku tego wieczoru z Warszawą cicho brzęczącą wokół mnie, niebo przybierające głęboki błękit. Po raz pierwszy nie niosłam ze sobą ich wątpliwości. Moje życie, moja praca, moja wartość nie podlegały już dyskusji. Czasami nie wygrywasz krzycząc czy udowadniając cokolwiek. Czasami wygrywasz, pozwalając ludziom wejść prosto w prawdę, której nigdy nie zadali sobie trudu, by zobaczyć. A jeśli kiedykolwiek byłeś niedoceniany przez ludzi, którzy powinni znać cię najlepiej, nie jesteś sam.